Jem is excitement. Ooh, Jem. Jem is adventure. Ooh, glamour and glitter, fashion and fame. Jem, Jem is truly outrageous. Truly, truly, truly outrageous. Whoa, Jem. Jem, the music's contagious. Outrageous. Jem is my name. No one else is the same. Jem is my name. But we're the misfits. Our songs are bitter. We are the misfits, the misfits. And we're gonna get her. Jem, Jem. The music's contagious. Outrageous. Jem is my name. No one else is the same.
Jem i hologramy. Koncert charytatywny.
Super, nie mogę się doczekać.
Nie dziwne, Sally Brown urządziła niezłe przyjęcie na rancho. Dzięki, ludziska. A oto przed wami Sally Brown.
Jak się miewacie? Najedli się dobrze? Świetnie, bo nie chcę, by ktokolwiek głodował. A oto znana wam Ellen Sue Tender, przewodnicząca Fundacji Walki z Głodem. Założyłam się z Sally o osiem milionów dolarów do końca tygodnia. Przyjęłam zakład, urządzam więc koncert charytatywny w Houston Astrodome. Przywitajcie naszego asa, który wypromował imprezę w świecie muzyki. Oto Sean Harrison, idol angielskiej młodzieży, prawdziwy przystojniak. Teraz usłyszycie prawdziwie utalentowaną grupę, która wystąpi na koncercie. Cały Teksas wita Jem i hologramy.
People say the world is in terrible shape. People say we can't escape or cut through all the red tape. But I say we can make a difference. We can turn it around. We can make a difference if we get it moving. Things will start improving. We can make a difference. Everyone agrees something's gotta be done. If we work in unison, together, the race can still be won. So I say we can make a difference, get On the ground, we can make a difference. We can set it spinning, make a new beginning. We can make a difference. We can make a difference. We can make a difference. We can make a difference if we try.
Pani Sally?
You must be Miss Sally. In the flesh.
We własnej osobie.
And you're Jem and Aja, Shayna and Kimber.
A wy to Jem, Aja, Shayna i Kimber, tak?
Która z was pisze teksty? Są znakomite.
I, I do.
To ja.
Fantastycznie.
Uh, excuse me, Miss Sally.
Sally, muszę panią przeprosić, chyba się przeziębiłam.
I feel like I'm coming down with a cold.
Czy mogłabym trochę odpocząć?
Would you mind if I go to my room?
No jasne, koncert jest za dwa dni, więc możesz odpocząć.
Heck no, girl. The shindig's in two days. Go rest them pipes. Your room's in the main house.
Twój pokój jest w głównej rezydencji.
Thanks.
Dziękuję. Do zobaczenia, kochani.
See you all later. Okay, Synergy.
Działaj, Synergy.
It's showtime.
Yes, Jem.
Tak, Jem, służę taksówką.
Your taxi.
Jericho, gdzie byłaś? Martwiłem się.
Well, I'm here now.
Już jestem.
Jerrica Benton, good to meet up with you.
Jericho Benton, wreszcie możemy pogadać osobiście, a nie przez telefon.
Feel like I know you after all them talks on the phone. This here is C B Dodd.
Ze mną jest C B Dodd, potentat finansowy i paliwowy, chce zainwestować w muzykę.
Got a lot of money in oil and wants to invest in a record company.
Cieszę się, że panią tu widzę. Puzes, opanuj się.
Well, I was about to give up on you, Eric, you being a promoter and all.
Już myślałam, że się pan nie zjawi, Eryku, ma pan tyle obowiązków.
Wspaniale, że panią widzę, pani Sally.
Hi, we're the Misfits!
Cześć, jesteśmy Misfitki.
And we want to be in the shindig.
Chcemy zagrać na koncercie. No?
Yeah!
Wiem, że mogą nie pasować do konwencji, ale naprawdę chcą pomóc głodnym.
Mogą wystąpić, ale nie trafią na album, chyba że jakiś inny zespół się wycofa. Pasuje?
Oh, oh, that's fine.
Co? Mogą spać w tym samym domu gościnnym co pan.
They can stay with you in the guest house.
Do you know anything about Eric Raymond, Miss Sally?
Czy pani poznała Eryka Raymonda? To zły człowiek.
He's trouble.
Whoa, appreciate your concern, girls, but I know the guy's a weasel.
Spokojnie, to dobrze, że się troszczycie, ale ja wiem, że to gnida.
I got my eye on him.
Hello, Sean.
Cześć, Sean.
Puzas?
It's been a year since I saw you in that crummy little club in London.
Pamiętam spotkanie, rok temu w takim zapadłym londyńskim klubie. Wciąż szukasz dobrych wrażeń?
Still into fighting all comers?
Skończyłem z tym. Muszę iść.
You, some manager you are.
Beznadziejny menadżer z ciebie. Nic nie będziemy mieli z tego koncertu.
We're playing this gig for free.
Yeah, and we don't even get to be on the concert album.
Nawet nie trafimy na album.
Daję słowo, że jednak traficie i zdobędziecie międzynarodową sławę.
A co z tego będziesz miał, Eryk?
Nic poza nowymi kontaktami i obecnością w mediach. Pójdźcie wreszcie do łóżka i dajcie mi spokój.
Oczywiście, Eryku, jak sobie życzysz.
Jeden z pokojów jest dla mnie. Dwie z was muszą spać razem.
Mowy nie ma.
Tu jestem. W Astrodome wszystko załatwione. Coś jeszcze?
Details?
Tak, Zipper. Chcę, żebyś pozbył się Jem i hologramów właśnie jutro.
Morning, girls.
Witajcie, dziewczyny.
Miss Sally, you look so different.
Wygląda pani zupełnie inaczej niż wczoraj.
<laughs> Whip cracking business does.
Dziś załatwiam interesy, stąd te ciuchy.
I'm going into my office in Houston. You all enjoy the ranch today here.
Jadę do biura w Houston. Bawcie się na ranczu.
Plenty of things to do.
Można popływać, pojeździć na koniu, ale uważajcie na doliny.
Riding, swimming, but stay away from gullies and ravines.
Jak tylko zacznie padać, zabierajcie się do domu.
First sign of a cloud, hightail it back here.
Jest pora powodziowa.
This is flash flood season.
Yes, ma'am.
Rozumiemy. Rio, piękny dzisiaj dzień, prawda?
Rio, isn't it a beautiful day?
I suppose.
Faktycznie. Co z Jem?
Where's Jim?
Uh, she caught a cold.
Przeziębiła się.
She's gonna spend the day in bed, but she'll be fine for the concert.
Dziś leży i odpoczywa. Do koncertu wyzdrowieje.
That's good. Well, the equipment's loaded.
Sprzęt załadowany. Jadę do Astrodome.
I've got to head for the dome.
Rio, I had hoped we'd spend some time together.
Miałam nadzieję, że spędzimy razem trochę czasu.
Ah, oh, Jericho, I'm sorry.
Jericho, przepraszam. Zadzwonię wieczorem około dziesiątej.
I'll call you tonight, around ten, okay?
Dobrze.
Okay. Well, hello there.
Cześć, ptaszku.
Świetnie dogadujesz się z ptakami.
<laughs> It seems almost tame.
Ten akurat lubi ludzi.
Inne zwierzęta też ci jedzą z ręki?
Czasami.
Zapraszam na przejażdżkę. Nauczysz mnie, jak z nimi rozmawiać.
Jasne, będzie fajnie.
Sure, that'd be fun. Come on! Hey, got your suit?
Wskakujmy.
Wait
Przebraliście się już?
What a relaxing way to spend the day.
Wspaniale się tutaj spędza czas. No nie, nie musisz odbierać.
Boo, hiss. Just don't answer it.
Mówi C B.
Hello, C B here.
No, jeśli trzeba.
Is that a fact? That's for you, Sean.
To do ciebie, Sean.
Uh, yes, what is it?
O co chodzi? Trzeba podpisać umowę.
Sean, this contract has to be signed today.
Będziesz dzisiaj w Houston?
Can you get into Houston?
Okay, if I must.
Skoro muszę, to tam będę, no nie?
Blast. Here.
Interesy?
A mundane fact, sweet.
Sprawy urzędowe, muszę lecieć.
I must go.
Pojadę z tobą.
I'll go with you, Sean.
Kimber, will I see you at the hayride tonight?
Kimber, może zobaczymy się wieczorem.
Yes, we'll all be there.
Nie ma sprawy.
Do zobaczenia.
See you tonight!
Come on, let's change and get back so we can take our time getting ready.
Chodźmy, przebierzmy się i wyszykujmy na wieczór.
Keep quiet.
Cicho i ani słowa.
Not a peep out of you.
Idziecie z nami do wąwozu.
Follow the ravine.
This isn't fun anymore.
To wcale nie jest zabawne.
No talking. Keep moving.
Milcz, idziemy dalej.
We're in trouble.
Jesteśmy w tarapatach.
Call Synergy.
Wołaj, Synergy.
Oh, oh, my foot! Oh, my foot!
Moja noga.
Oh, oh!
What is it?
No co jest? Zamknij się.
Synergy.
Synergy.
Zamknij się.
Oh, no! Storm clouds!
Nadchodzi burza. I pada.
It's gonna flood!
Zaleje nas.
Udało się.
To jedziemy?
Tak, Curly, jedziemy.
Yeah, all set, Curly.
A gdzie Sean?
Where's Sean?
Był tutaj przez chwilę, ale odjechał z The Misfits.
Pizzazz can always find a parking place.
Puzas zaparkuje wszędzie.
U Jima.
I can't believe Kimber wanted to meet here.
Tutaj Kimber chciała się umówić?
Przyszły The Misfits. Jak fajnie.
Zaśpiewajcie nam.
You want to know what we're doing in Houston?
Przyjechałyśmy do Houston po to, by grać na imprezie charytatywnej.
We have to be in that charity shindig.
Dla głodujących na świecie.
The World Hunger thing.
Dziś jednak mówimy, pomóżmy wpierw sobie.
But tonight, we mean to tell you, charity begins at home.
Don't give me no hard luck story, I got problems of my own. Huh. I got a hunger deep inside me, and the hunger's grown and grown. Yeah! So gimme, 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 gimme. I want it. Gimme, gimme, gimme. I need it. Gimme, gimme, gimme. Or I'll take it and make it mine. Don't tell me no tales of glory.
Charity begins right here, here. I'm looking out for number one. Do I make my message clear? You hear? Gimme, gimme, gimme. I want it. Gimme, gimme, gimme. I need it. Gimme, gimme, gimme. Or I'll take it and make it mine. Don't expect no gratitude. The only thing I give for free is attitude. Gimme, gimme, gimme. I want it. Gimme, gimme, gimme. I need it. Gimme, gimme, gimme. Or I'll take it and make it mine. Gimme, gimme, gimme. Gimme, gimme, gimme. Gimme.
Well, what do you think?
No i co powiesz?
Uh, let's just say uh, my appetite has changed.
Jakby to ująć? Apetyt mi szwankuje.
Let's get out of here.
Może stąd pójdziemy?
What's that supposed to be?
Co to niby ma znaczyć?
I'm bored. I want to go back to the ranch and find Kimber.
Nudno tutaj. Chcę wrócić na ranczo i zobaczyć się z Kimber, jasne?
Get it? A little testy tonight, eh, Pizzazz?
Rozdrażniona jesteś, Puzas.
Your new mellow personality is sickening.
Drażni mnie twoje nastawienie. Kiedyś lubiłeś fajną muzykę, teraz brak ci nawet ikry.
You used to like good songs. You used to have guts.
Slow down and grow up, old girl.
Dziewczyno, zwolnij i zachowuj się jak dorosła.
Oh, you turned into a wimp, Sean.
Stałeś się mięczakiem.
Pizzazz! Look out!
Uważaj!
Oh, we're still alive.
Przeżyłyśmy to, prawda?
Aren't we? Yeah, but that was close.
Tak, ale mało brakowało.
Yeah, check the damage here.
Tym już nie pojedziemy. Oś jest zniszczona.
Busted axle.
Musimy zawrócić na samych koniach.
Afraid we'll have to hoof it back to the ranch.
Oh. Did you see who was in that car?
Widziałyście, kto tam jechał?
Yes, I'll never speak to Sean Harrison again.
Tak, już nigdy nie odezwę się do Seana Harrisona.
Come on, Jerica.
Jericho, odbierz ten telefon.
Pick up the phone.
Gramy dla głodnych, prosimy o wsparcie. To ja, szefie, nie udało nam się. Co? Szef musi mi uwierzyć. Tak się rozpadało, że... Jak mogłeś dać plamę? Mój plan upadnie przez ciebie.
Hey, mellow out, Pops.
Spokojnie, szefie, daję radę.
It's covered. I'll take care of everything tomorrow, right here at the Astrodome.
Jutro już załatwię co trzeba, jak będę w Astrodome.
Wielkie dzięki.
Nie ma sprawy.
Musimy znaleźć garderobę.
Panie, proszę za mną. Zawiozę was gdzie trzeba.
Dziękujemy. Ładnie pod same drzwi. Świetnie.
Kimber, pojedziesz ze mną?
Przynajmniej pozwól mu się wytłumaczyć.
All right.
Masz rację. Ruszajcie, dogonię was.
Kimber, wczoraj chciałem cię zobaczyć, ale Puzas mnie oszukała.
To przez nią? Nie chciałeś mnie wystawić?
You didn't stand me up?
Nie chciałem, przyrzekam.
Oh, Sean.
To tutaj.
Mamy własną garderobę.
Wejście jest od tyłu. To z przodu prowadzi na scenę. Prawdziwie wygodne.
Gdzie my jesteśmy? Wypuśćcie nas stąd. Mamy wystąpić.
Spoko, wypuszczę was. Jak koncert się skończy.
Rio!
Gdzie się podziały dziewczyny? Nie ma ich w damskiej garderobie.
Przez dwa dni nie dawałyście znaku życia. O Jerice, mojej dziewczynie, nie wspomnę.
Rety, o niczym nie mogłeś wiedzieć.
Gdzie jest Jerica?
Przeziębiła się i została na ranczu. Martwię się o dziewczyny z zespołu. Boję się, Rio.
I to mi się podoba. Siedzą cicho i grzecznie. Dobrze pomyślany ten numer ze stoiskiem biletowym. Daruj sobie pochwały, nie zapłacę ci więcej niż było umówione. Zająłeś się pozostałymi sprawami? Bez problemu. Wracam za kulisy. Jem i hologramy nie dotrą na czas, by wystąpić. Pani Sally będzie zmuszona zaprosić The Misfits.
Use the Misfits.
No, to na pewniaka trafią na album. Wypas.
Szybko musimy stąd wyjść. Niech to, nie mogę otworzyć.
No, to po pieniążki.
Świetnie poszło, Synergy.
Że jak? Zipper, one zwiały.
Zipper, they've escaped! Come on!
Co?
Here they go!
Ruchy, widzę je, za nimi.
Uh, Miss Sally, Jem and the Holograms just aren't going to show up.
Pani Sally, niestety Jem i hologramy dziś nie wystąpią.
Face it, let the misfits go on.
Powinny więc zagrać The Misfits.
No, please wait.
Nie, proszę zaczekać, na pewno zdążymy na czas, wiem o tym.
They'll be here. I know they will.
A teraz ostatni występ na koncercie charytatywnym. Przed Państwem...
The totally outrageous Jem and the Holograms.
Absolutnie wystrzałowe Jem i hologramy.
Thank you, Synergy.
Dziękuję, Synergy.
Share a little bit of yourself. Show a little concern. Give a little something. You get so much in return. Share a little bit of yourself. Show somebody you care. Spread a little love around. It feels so good to share.
Give all you got to give, all you can afford. Give, give, give.
Give so other people can live.
Give, give all you got to give. Think of the reward.
Share a little bit of yourself.
Share Share.
It's not too late to start. Share a little part of your heart. A little part of your heart.
Share.
A little part of your heart.
Share.
A little bit of yourself.
Share.
A little part of your heart.
Sorry, gal, I got bad news.
Mam dla ciebie niewesołe wieści.
The tallies are in and you're two hundred eighty thousand shy of the bet.
Brakuje jeszcze dwustu osiemdziesięciu tysięcy. Ktoś chciał to ukraść z gabinetu Eryka.
Someone was trying to steal this from Eric's office. It's full of money.
Pełno w tym pieniędzy. Nie tylko znajomości tu zbierałeś.
Just in it for the contacts, huh, Eric? What a guy.
Facet, niezły jesteś.
<clears throat> Oh, yes.
Ależ tak, tak, oczywiście.
It's two hundred fifty thousand dollars I collected uh, privately.
To ćwierć miliona dolarów. Taki prywatny datek ode mnie.
A surprise.
Chciałem was zaskoczyć.
You're the one who looks surprised, Eric.
Sam jesteś dość zaskoczony.
Be quiet.
Cicho, sza.
I'm sorry, it isn't enough to win your bet.
To nie wystarczy, by wygrać zakład, ale...
The bet don't mean diddly, Eric.
To nie o zakład tu chodzi.
I'm playing for them little starving kids.
Ja chcę ratować głodne dzieci.
So sign over your fifty thousand dollar promotion fee now.
Natychmiast podpisuj zobowiązanie na pięćdziesiąt tysięcy za promocję.
Udało nam się! Brawa dla wszystkich! Zobaczmy jeszcze raz najnowszy klip Jem.
Everyone agrees something's gotta be done. If we work in unison, the race can still be won. So I say we can make a difference, get things off the ground. We can make a difference, we can set it spinning, make a new beginning. We can make a difference if we try.
Wersja polska na grupa Hoshi Akari. Tekst Krukow. Czytali Helmer oraz
Demi.
Jem is truly outrageous, truly, truly, truly outrageous. Whoa, Jem, the music's contagious, outrageous. Jem is my name, no one else is the same. Jem is my name. Jem.